Dlaczego się ode mnie oddalasz? Zostań ze mną, posłuchaj mnie do końca, ponieważ to, co mam ci do powiedzenia, odmieni twój dzień i rozgrzeje twoje serce. Jestem tym, który kocha cię bardziej niż możesz sobie wyobrazić i dzisiaj chcę ci przypomnieć o czymś bardzo szczególnym. Jesteś silniejszy niż myślisz. Pokój, którego tak szukasz, jest bliżej niż myślisz, a wszystko, co musisz zrobić, to otworzyć swoje serce na światło mojej miłości. Zauważyłeś, że kiedy oddajesz się wierze, wszystko staje się lżejsze? Problemy wciąż będą, ale spokój i zaufanie we mnie, Jezusie, sprawiają, że wszystko staje się łatwiejsze do zniesienia. Pamiętaj, prawdziwa siła pochodzi z wnętrza i rodzi się w sercu tego, kto całkowicie ufa Bogu. A ja jestem powodem Twojego zaufania. Dzisiaj modlę się za Ciebie, aby pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełnił Twoje życie i wypełnił każdą część Twojego istnienia. Niech miłość Boga otoczy Cię tak, że nie będziesz już się bać, ale będziesz miał tylko wiarę, odwagę i nadzieję. Teraz chciałbym poprosić Cię o coś specjalnego. Napisz w komentarzach imię osoby, która potrzebuje błogosławieństwa Bożego. Pozwól, aby ta sieć miłości płynęła i razem rozprzestrzenimy światło Boga wszędzie, gdzie się znajdziemy. Nie zapomnij polubić tego wideo, zapisać się do kanału, aby dalej otrzymywać słowa życia i podzielić się nimi z tymi, których kochasz. Będę z Tobą na każdym kroku, prowadząc Cię zawsze ku temu, co najlepsze. Zostań ze mną, bo najlepsze dopiero przed nami. W imię Jezusa. Amen.